Cześć, zaczynamy serię próbowania lokalnych produktów.
Nie jest to żadna reklama, chcemy Wam tylko pokazać, jakie ciekawe, regionalne, tradycyjne tutaj rzeczy możecie dostać, kupić sobie czy komuś na prezent.
Jak już pewnie widzieliście, parę dni temu testowaliśmy miody i wina z miododajni Zuli. Piliśmy bzik ze szlaku, jak widać pusta buteleczka. Dzisiaj testujemy jeden produkt bezalkoholowy i jeden napój winny. Zaczynamy od toniku z miodem.
Pokaż, co tam masz.
Bardzo orzeźwiający, czuć miód oraz kwaskowość toniku.
Drugi napoik jest z jałowcem, pędami sosny.
I chmielem.
Czym jeszcze? Czyli jakieś leśne smaki.
Tak, ten już jest alkoholowy.
Normalnie las.
Bardzo dobry.
Ale smak wyjątkowy.
Mhm. Trochę jak cydr. Miodowy. To lepsze dla mnie.
No, dla mnie też.
Bo to to ferment.
Sosnę czuć bardzo.
W opisie info o tym producencie.